W Polska Mówi pan Jacek Kryg, mistrz Feng Shui. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jestem ciekawy, jak pan tutaj przyszedł, jakie jest pana zdanie, jak pan się czuje w tym pomieszczeniu. E, czy szafa stoi w odpowiednim miejscu, czy krzesło stoi w odpowiednim miejscu?
Powiem, powiem szczerze, jest to pytanie w każdym studiu telewizyjnym. Ja pamiętam, jak ja zaczynałem Feng Shui, to był taki program Kawa czy Herbata, w tej chwili go nie ma. I wiem, że tam pani Pawłowska zawsze zadała pytanie, czy to studio jest dobre Feng Shui, czy ma to dobre Feng Shui. Proszę Państwa, ja jestem mistrzem Feng Shui z dyplomem z Singapuru, prawda? E, e, mamy też w Polsce, nie wiem, czy Państwo wiecie, filię International Feng Shui Association. E, siedziba matka jest w Singapurze. My mamy w naszej szkole, tej, której ja założyłem, to się nazywa Szkoła Bez Granic, gdzie szkolenia się odbywają na temat Feng Shui. E, mamy filię tej szkoły, tej, tej, tej organizacji. I to nie jest takie proste. Uczymy się tego, że to nie jest takie proste, ale ponieważ rozumiem to pytanie, to na dzisiaj zajmiemy się po prostu tak zwanym osobistym Feng Shui, czyli zrobimy coś, co natychmiast, zaraz po skończeniu tego naszego tutaj programu, Państwo możecie się odwrócić i w własnym pokoju to urządzić. A mianowicie, każdy, mówię, że wszystko bazuje na filozofii taoistycznej, a taoizm to jest filozofia przyrody, obserwacja przyrody. Obserwacja roślin mówi nam, że niektóre rośliny dążą ku południu, a na przykład mchy rosną od północy, co harcerze wiedzą, bo zawsze jak chcą, nie mają kompasu, jak chcą ustalić kierunek geograficzny, to wiedzą, że mchy, mchy są od północy. To samo jest z człowiekiem. Człowiek, niektórzy dążą ku takim kierunkom geograficznym, a inni dążą ku innym kierunkom geograficznym.
Ale z czego to się bierze, że to?
A co jest jedyną stałą rzeczą w życiu człowieka? No, włosy, no niestety, zmieniają się, waga się zmienia, wykształcenie można zmienić, nazwisko można zmienić, imię można zmienić, tożsamość nie można zmienić. Czego pan nigdy nie zmieni w życiu, obojętnie czy się pan zapisze do tej partii, czy do innej partii, nikt nie jest w stanie tego zmienić. Datę urodzenia. Niektórzy mówią, że grupę krwi, prawda, bo jeszcze są e, szkoły, które o jedzeniu mówią według grupy krwi, ale u nas najważniejsza jest data urodzenia i płeć. Ja wiem, że płeć można zmieniać, proszę Państwa, ale to jest margines, tym się nie zajmujmy. Data urodzenia o tym decyduje. Data urodzenia decyduje o tym, które kierunki są dla nas korzystne, a które kierunki są dla nas niekorzystne.
Na moim przykładzie, panie Jacku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci.
Dobrze. Jeżeli pan jest siedemdziesiąty trzeci rok, to jest taka metoda liczenia, a mianowicie Sumujemy dwie ostatnie cyfry daty urodzenia. siedem dodać trzy równa się dziesięć, czyli jeden.
siedem, trzy, dziesięć.
Jedynka jest tak zwaną liczbą wyjściową. I tutaj do głosu dochodzi płeć, czyli pan, mężczyzna, dziesięć odjąć jeden równa się dziewięć. Gdyby to była kobieta tutaj, z tego samego rocznika, to by było pięć dodać jeden, by była szóstka. Mężczyzna z pana rocznika jest tak zwane, to się fachowo po chińsku nazywa mingła dziewiątka, a kobieta by była mingła szóstka. Jaka jest różnica między kobietami i mężczyznami z pana, yy, z pana yy, rocznika? Mężczyźni należą do ludzi grupy wschód. Jeżeli ktoś w ten sposób obliczył i mu wychodzą liczby jeden, cztery, trzy, cztery i dziewięć, to jest człowiek grupy wschód. Wtedy dla niego korzystne kierunki to jest, uwaga, wschód, północ, południe i południowy wschód. Natomiast jeżeli komuś w tym obliczeniu wyszła liczba dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, to to jest osoba z grupy zachód. Wtedy dla niej korzystne kierunki to jest zachód, północny zachód, południowy zachód i tak zwany exceptional direction, czyli wyjątkowy kierunek północny wschód. Czyli każdy z nas, bez względu na to, ile ma lat, bez względu na to, ile waży, jak się nazywa, do jakiej partii należy, w jaką dyscyplinę sportu używa, ma swoje cztery kierunki korzystne i swoje cztery, cztery kierunki niekorzystne. Tak jak roślina lubi te kierunki. Proszę Państwa, największe sukcesy odnoszę, ustawiając łóżka dzieci. Małe łóżka dzieci, małe dzieci w łóżkach się bardzo kręcą, bo są w nie swoich kierunkach. To są niezafałszowane istoty. Należą do tego, do tej natury, do tego świata. I one są jak igła kompasu. Będą szukali swojego korzystnego kierunku. Co to znaczy korzystny kierunek w czasie spania? To znaczy przedłużenie ciemiączka, przedłużenie wezgłowia w kierunku korzystnym. Grupy wschód, północ, południe, wschód, południowy wschód, a grupy zachód, zachód, północny zachód, południowy zachód i północny wschód. Ja śpię. Proszę bardzo, każdy z Państwa może zobaczyć. Jakiś tam kompas macie, tylko nie róbcie nic na oko, bo na oko można umrzeć, proszę Państwa, ale nie można wyznaczać swojego szczęścia życiowego. Weźcie zwykły kompas za czternaście złotych czasami można kupić, który pokazuje Wam kierunki. I to kierunki, to nie są kierunki jeden stopień. Południe, północ, wschód, zachód mają czterdzieści pięć stopni. Jeżeli w jakimkolwiek rejonie w te czterdzieści pięć stopni śpisz, to śpisz w swoim dobrym kierunku. Jeżeli siedzisz Jesz, rozmawiasz, dyskutujesz, masz być twarzą zwrócony w swoją korzystną stronę.
Panie Jacku, ja akurat w moim przypadku rzeczywiście to się potwierdza. Uwielbiam południe, uwielbiam wschód.
Mhm.
E, no dobrze, a co będzie, jeśli powiedzmy będę spał w takich miejscach, gdzie, gdzie nie będą te kierunki takie zgodne? To czym się to będzie objawiało?
Proszę pana, każdy, mówiłem, ma cztery kierunki, też opisuję to w książce Zdrowy styl życia. Każdy ma cztery kierunki korzystne i cztery kierunki niekorzystne. Są kierunki odpowiedzialne za ogólne powodzenie, dobrobyt, to się nazywa po chińsku Shengqi. Jest kierunek odpowiedzialny za zdrowie, się nazywa Tienin, to jest kierunek, to się nazywa niebiański doktor. Jest kierunek, który jest odpowiedzialny za życie emocjonalne, za sprawy rodzinne, za relacje między osobami. Jest kierunek korzystny za, za rozwój osobniczy. I mamy odwrotności tych kierunków. Czyli mamy kierunek, który jest zły dla zdrowia, jest kierunek, który jest zły dla kariery zawodowej, dla spraw rodzinnych. Dam taki przykład. Robiłem konsultację kancelarii prawnej we Wrocławiu, czterech, czterech partnerów i proszę sobie wyobrazić, jeden partner bojkotował te moje udział. Siedział przy biurku. A ja im usta- ustawiam biurka, a on nie chciał. On mówił, że on nie. On, on w takie rzeczy nie wierzy. A ja po cichu podszedłem do jego biurka i mierzę mu i widzę, że on siedzi w kierunku kłopotów emocjonalnych i kłopotów z partnerem. I tak głośno, wiedząc, że on posłuchu, posłuchuje, głośno do nich mówię i mówię tak. Jeżeli ktoś siedzi w kierunku właśnie tym niekorzystnym dla życia rodzinnego, to proszę Państwa, ma kłopoty z partnerami, nie może zawrzeć związku małżeńskiego i tak dalej. W tym momencie ten facet się zerwał i wyszedł. A dlaczego? Bo wszyscy w śmiech, to jest właśnie jego największy problem życiowy, że facet jest przystojny, wykształcony prawnik, dobrze zarabia, a nie może założyć rodziny. Ja mówię, zbyt dużo w życiu ma tego, tego kierunku. Ja tylko powiem, że to można w, w zabawny sposób używać. Mam takiego ucznia, ognisty koń. A ognisty koń, kiedyś ogniste konie zabijano. To jest najgorszy znak. Najbliższy ognisty koń będzie w, naj-, w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zobaczycie niniejszym wieszcze niesamowicie dużą ilość aborcji w Chinach i w tych krajach, które mają zodiak chiński, bo nikt nie będzie chciał chłopca, e, dziewczynki szczególnie, ale chłopców też nie, urodzony w roku ognistego konia. W polityce mamy dwie osoby urodzone w roku ognistego konia i obydwie no, są daleko, że się tak wyrażę, ludzie ich za bardzo nie lubią. No i proszę, proszę Państwa, My jesteśmy dziećmi wszechświata, czyli my według tego dokładnie działamy. My nie możemy spod tego uciec. Jeżeli my będziemy to rozumieli, to będziemy zawsze w swoją stronę skierowani. I teraz znam, mam, aha, i ten, ten chłopak, ten ognisty koń właśnie, jedzie raz z córką i ktoś mu zajechał drogę. A córka też czasami, jakie małe dziecko, nie miał gdzie zostawić, przychodziła do nas do szkoły, siedziała, słuchała zajęć i on, ty taki i owaki, prawda, co ty mi tu będziesz zajeżdżał drogę? A ona z taką flegmą, Zuzia, pamiętam ja na imię Zuzia, mówi, tata, zostaw go, on śpi w złym kierunku. <laughs> Tak. Czyli proszę Państwa, spanie w złym kierunku, prowadzenie negocjacji w złym kierunku sprawia, wiecie, że ja to wykładałem kiedyś Szkoła Główna Handlowa na podyplomowych studiach zarządzania zasobami pracy, w takim bloku programowym, który się nazywał, z wpisem do indeksu, nazywał się Pozamerytoryczne sposoby wspomagania efektywności pracy. I są biznesmeni tutaj w Warszawie nawet, którzy do mnie przychodzą, panie Jacku, ja mam osobę z Anglii, przyjedzie taka osoba, taka data urodzenia, niech pan wpadnie do mnie do biura i ustawi, jak ja mam tutaj siedzieć i, proszę państwa, z nim dyskutować. Ja zawsze taką osobę kładę, czy sadzam w jej kierunek Shengqi, najlepszy kierunek, bo to jest to pozamerytoryczne wspomaganie efektywności pracy, bo on rośnie w swoim korzystnym kierunku. Ja muszę raz powiedzieć, że żona moja jest magister inżynier ogrodnictwa. Jak żeśmy swoją działkę pod Krakowem mamy urządzali, to żeśmy pojechali do lasu i tak zwane samosiejki szukali. I wykopywali samosiejki, mówimy, my je sobie posadzimy na naszej działce. Żona robiła to według tak, jak ją nauczyli na Uniwersytet Rolniczy, tak? Wtedy to był Wyższa Szkoła Rolnicza. Ogrodnictwo skończyła. A więc taki nawóz, takie, taka gleba, nie dosypywała to, tu wszystko wiedziała i tak dalej. A ja, ja przyszedłem z kokardką i z kompasem i y, gałązkę, która była najbardziej na północ y, wstawiona, zawiązywałem na tej wiązce. I jak przyjechałem do nas na działkę, to nie patrzyłem na glebę, bo uważałem, że rośliny mają taką swoją mądrość, że one się dostosują do gleby, niektóre szybciej, niektóre wolniej, ale sadzałem zgodnie z kierunkami geograficznymi. I wtedy roślinka, która w naturalnym środowisku żyła tak, że słońce miała z tej strony i zawsze tak żyła, to w tym, gdzie ją przesadziłem, też tak żyła. A żona posadziła obojętnie jak, a więc ta roślinka, która tak żyła, nagle musiała jakoś odwrotnie kombinować. Które rośliny się lepiej ukorzeniły? Moje. Prędzej się ukorzeniły przede wszystkim. Nie mówię, że Miały lepsze kwiaty, czy miały lepsze owoce, ale się prędzej ukorzeniły, dlatego że miały wyeliminowane ze swojego życia niekorzystne warunki. I to samo jest z człowiekiem. Córka moja, jak zdawała egzaminy, zawsze wiedziała, jak ma siadać. Na piątkę Uniwersytet Jagielloński, proszę Państwa, na piątkę zdane egzaminy. Zawsze wiedziała, jak ma siedzieć, jak ma czytać książkę. A więc jak siedzimy, negocjujemy z kimś, siedzimy w swoją korzystną stronę. Ja tę książkę napisałem, kiedy była taki ostra była ten, tutaj ta pandemia. A po co? Bo można się leczyć. Jeżeli człowiek będzie leżał w swoją stronę nazwaną niebiański doktor, to znaczy, że jest to najbardziej leczniczy kierunek geograficzny dla danej osoby urodzonej pod taką, a nie inną datą. Dlaczego z tego nie korzystać? Wszystkich moich klientów, którzy są na rehabilitacji, rekonwalescencji, łóżka, choćby one miały bardzo nienaturalnie stać w domu, ustawiam tak, żeby były, żeby oni spali głową w kierunku. Ale to nie tylko o to chodzi. Za zdrowie co jest w życiu człowieka odpowiedzialne? Nie tylko sen, jedzenie. A więc nawet według tego Chińczycy piece budują w ten sposób, żeby front pieca był ustawiony w kierunku zdrowia dla najbardziej chorej osoby. Jak ja przychodzę do domu i urządzam całej rodziny, to ja się pytam, jakie są problemy danych osób. Jeżeli ktoś mówi, my tu mamy chorobliwe dziecko, ma jakieś alergie czy tam coś. Ja mówię, to dziecko, choćby nie wiem co, ma być położone w łóżku, bo w łóżku co najmniej osiem godzin spędzamy, tak żeby osiem godzin żyło w swoim kierunku zdrowia. A jeżeli teraz jeszcze na dodatek ten podział na kierunki, powiem, że to jest nie tylko podział na kierunki, ale też jest podział na rejony, to jeżeli mamy mieszkanie obojętnie jakiej wielkości, to mamy rejon południowy, północny, zachodni, mamy wszystkie osiem rejonów. Ta nauka po chińsku się nazywa Bazai, osiem pawilonów, i ona mówi, że sto procent z tej nauki osiąga się wówczas, gdy się jak najwięcej przebywa w swoim rejonie i korzysta się ze swoich kierunków. Jem, dostarczam sobie jedzonka ze swojej korzystnej strony. Może na koniec przytoczymy, jak to się oblicza. Ostatnie dwie cyfry daty urodzenia sumujemy i uzyskujemy tak zwaną liczbę wyjściową. Jeżeli tam jest po sumie jest podwójna liczba, to tak długo sumujemy, aż nie będzie pojedyncza.
Może na przykładzie.
Tak, jakiś inny. O, ale tu żeśmy robili.
Nie, na moim przykładzie. To jeszcze raz powtórzmy.
Jeszcze raz. Pan jest osiemdziesiąty, siedemdziesiąty trzeci.
siedemdziesiąty trzeci.
siedem dodać trzy jest
dziesięć.
siedem dodać trzy jest dziesięć. jeden i zero jest jeden. I pan jest mężczyzną. Mężczyźni dziewięć odjąć, yy, przepraszam, dziesięć odjąć jeden równa się dziewięć.
Bez wątpienia.
I pan jest tak zwana mingła dziewiątka. Gdyby to była kobieta, to też by było siedem, trzy jest dziesięć, jedynka, sześć, pięć, kobiety pięć dodać jeden by było sześć. Ale proszę Państwa, żeby nie było za łatwo, to jest dla osób urodzonych do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Gdy obliczamy osoby urodzone w dwutysięcznym roku, pierwszym i tak dalej, jest zmiana techniki liczenia. Wtedy mężczyznę, chłopaków odejmuje się od dziewięciu, a kobiety się dodaje do sześciu.
Panie Jacku, zawsze jak jest początek, to zazwyczaj i koniec. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę, za to spotkanie. To już jest koniec naszej rozmowy, chociaż mógłbym pana słuchać cały czas.
Dziękuję.
E, dziękuję. Moim i państwa gościem był pan Jacek Kryg, mistrz Feng Shui, Szkoła Bez Granic. Dziękuję.
Zapraszam do Szkoły Bez Granic. <laughs>